Prezydenci Rzeczpospolitej trzeciej i pół po prostu nie używali swoich mocy. <laughs> Proszę pana, ja go widziałem na demonstracji przeciwko Zielonemu Ładowi, ponieważ ci łajdacy na dodatek uważają państwa za kompletnych idiotów. Człowiek, któremu najprawdopodobniej zabili brata, no może nie sprzeda nas tak tanio jak inni. Pomyliłem się, sprzedał jeszcze taniej.
Kiedy Grzegorz Braun poszedł na wywiad do Rymanowskiego, miałem pewne obawy, ponieważ ostatnie wywiady u niego zazwyczaj kończyły się bardzo źle dla polityków, którzy tam występowali. Jednak Grzegorz Braun zdołał dowieść i ciekawie się wypowiedzieć na kilka tematów. Na pewno stało to w kontraście do żenującego występu Trzaskowskiego w kanale Zero, ale to już inny temat. Jesteście na kanale Kto Wygrał, więc obowiązkowo i klasycznie zostawcie lajka i suba. Inaczej Trzaskowski zrobi wam remont kanalizacji i nabije taki rachunek, że Nawrocki przyjdzie, przejmie wasze mieszkanie i odda je na cele charytatywne dla Żydów. Następnie przyjdzie Braun, spali tę chatę, a na sam koniec Marianna Schreiber będzie musiała ją gasić. Chyba tego nie chcecie, dlatego zostawiajcie lajki i suby. Tymczasem ja bez zbędnego przedłużania lecę z tematem. Zaczęło się mocno, ponieważ jak sami już dobrze wiecie, niedawno w Rzymie usłyszeliśmy Habemus Papam i okazało się, że następny pontyfikat piastować będzie amerykański kardynał Robert Prevost. Co ciekawsze, pochodzi on z Chicago, więc na pewno ma w sobie jakieś polskie nutki. Dużą kontrowersją odbiły się poglądy nowego papieża, które jeszcze nie są dokładnie znane. Wiemy na pewno z jego Xa, że nie przepada on za administracją Donalda Trumpa i ma negatywny stosunek do polityki deportacji, ale jeszcze za wcześnie, by w pełni wróżyć. Grzegorz Braun, oprócz szybkiego żartu, że CIA mogło ingerować w konklawę, wypowiedział się wprost, jaką ma wizję polityki migracyjnej w Polsce w kontekście polityki Trumpa.
Ja bym tak chciał, panie redaktorze, jak Donald Trump, jednym podpisem i to całe WHO wywalić do kosza i zielony tęczowy ład i właśnie tę ofensywę, ten import migrantów. On to dekretami swoimi załatwił. Osobny dekret zdaje się na ponowną legalizację słomek plastikowych. I to mi się bardzo podoba. My niestety nie mamy w Polsce rządów prezydenckich. Chciałbym do tego dążyć i chciałbym namawiać rodaków do tego, żebyśmy takie rządy ustanowili.
Czyli u nas prezydent to taki papierowy tygrys?
Nie. Prezydenci Rzeczpospolitej trzeciej i pół po prostu nie używali swoich mocy, <laughs> nie używali swoich, nie korzystali w pełni ze swoich prerogatyw i to jest wielkie zaniedbanie. To więcej niż zbrodnia, to błąd. <laughs> Nie używać tych możliwości, które prezydent ma.
W polskiej polityce akurat częstym zjawiskiem jest to, że prezydenci nie zawsze korzystają z tych możliwości, które mają. Problem polega na tym, że w odróżnieniu od innych krajów, polscy prezydenci rzadko kiedy są liderami swoich ugrupowań, a raczej zawsze są czyimiś podwładnymi. Dlatego ich rola ogranicza się tylko do tego, że mieszkają sobie w pałacu i ładnie wyglądają na zdjęciach. Zresztą już pomijając fakt, że prezydenci są marionetkami w rękach swoich partii, to te partie są też marionetkami w rękach innych środowisk. Wchodząc do Unii Europejskiej, zrzekliśmy się de facto wielu możliwości prowadzenia własnej polityki wewnętrznej. Musimy wprowadzać regulacje nałożone przez Brukselę, jak i mamy również wytyczne, jak prowadzić swoją politykę podatkową. Grzegorz Braun sam to dobitnie zresztą podkreślił.
To były marionetki w obcych rękach, pacynki, które tak naprawdę pełniły rolę dekoracyjną,
No przecież, panie redaktorze, decyzje dotyczące finansów, podatków nie zapadają w Warszawie. Przecież my realizujemy dyrektywy, wytyczne, wdrażamy politykę, która jest nam z zewnątrz tutaj suflowana. Polityka finansowa, gospodarcza, likwidowanie gałęzi kolejnych przemysłu.
ale sami się na to zgodziliśmy. W referendum przystąpiliśmy do Unii Europejskiej.
A kto się zgodził, ten się zgodził.
Z panem Grzegorzem Braunem można się zgadzać albo nie zgadzać, ale trzeba mu uczciwie przyznać, że jest jednym z niewielu polityków w dzisiejszych czasach, którzy pozostali stali w swoich poglądach i nie patrzą na sondaże i to, co się chwilowo opłaca mówić. Grzegorz Braun mógłby jako jeden z niewielu polityków dzisiaj nieironicznie używać swoich spotów wyborczych z 2015 roku i nic nie musiałby w nich zmieniać. Z ciekawych nowości to podczas wywiadu Grzegorz Braun skomentował swój potencjalny powrót do Konfederacji.
Pytanie do pana Brauna. Czy nie myślał pan, panie pośle, aby na nowo połączyć siły z panem Mentzenem i Bosakiem i wywalić POPiS ze sprawowania władzy?
No w tym cały jest ambaras, żeby dwoje chciało naraz, prawda? I to nie ja ogłaszałem, chyba dobrze zacytuję, wyczerpanie się możliwości współpracy. Ja nic takiego nie mówiłem.
W polityce generalnie staramy się nigdy nie mówić nigdy.
Czyli dopuszcza pan możliwość pojednania z panem Bosakiem i z panem Mentzenem?
Ja się nie potrzebuję pojednania, bo ja się z nikim nie kłócę. Ja mam serce na dłoni i generalnie jestem życzliwy ludziom i potrafię doceniać młode talenty.
Grzegorz Braun, który jeszcze do niedawna był jedną z czołowych postaci Konfederacji, obecnie nie jest już formalnie związany z tym ugrupowaniem i prowadzi działalność polityczną na własną rękę. Wspomniany fragment jego wypowiedzi może być odczytywany jako sygnał skierowany w stronę dawnych kolegów, co nasuwa przypuszczenia o jego ewentualnych planach powrotu do struktur tej organizacji. Charakterystyczny i nieustępliwy styl polityczny Grzegorza Brauna prawdopodobnie nie ulegnie złagodzeniu, co samo w sobie może stanowić jedną z głównych trudności na drodze do ponownej integracji z Konfederacją, która obecnie skręca raczej w stronę centrum, by zdobyć więcej procentów w sondażach. Fakt, że Grzegorz Braun działa obecnie poza Konfederacją, nie wyklucza możliwości, że obie strony mogą w przyszłości zmierzać do realizacji zbieżnych celów, choćby przy użyciu odmiennych metod. W polityce rzadko kiedy warto definitywnie zamykać sobie jakiekolwiek drzwi. Nawet jeśli dzisiejsze stanowiska Brauna i Konfederacji rozmijają się w pewnych kwestiach, nie można wykluczyć, że przyszłe okoliczności lub pojawienie się nowych, wspólnych interesów mogłyby doprowadzić do ich ponownego zbliżenia. Możliwe nawet, że po prostu poza kamerami tak się dogadali, że obaj będą próbowali dotrzeć do dwóch rozbieżnych grup wyborców i w ten sposób zbudować większą koalicję. Ale może trochę odlatuje. Grzegorz Braun w wywiadzie sam przyznał, że nie jest osobą nieomylną. Pan Rymanowski wypomniał mu fakt, że przeszło 15 lat temu Grzegorz Braun znajdował się na liście poparcia dla kandydatury Jarosława Kaczyńskiego.
W 2010 roku, nie wiem czy pan pamięta, to było 15 lat temu, był pan w komitecie poparcia Jarosława Kaczyńskiego.
No, a pamięta pan, jak to tłumaczyłem? Tłumaczyłem, że człowiek, któremu najprawdopodobniej zabili brata, no może nie sprzeda nas tak tanio jak inni. Pomyliłem się, sprzedał jeszcze taniej. Notabene sprawa właśnie tych wydarzeń z 2010 roku. Niech pan zobaczy, szła ta formacja polityczna, ta zjednoczona łżeprawica do władzy pod sztandarem prawdy o Smoleńsku. Wie pan, doszli, zasiedli, tak, <laughs> w urzędach, w fotelach sejmowych, senackich, zasiedli w spółkach Skarbu Państwa i nagle im przeszła werwa i ochota do wyjaśniania.
Braun poruszył tutaj ważny problem w polskiej polityce, czyli wykorzystywanie realnych, niewyjaśnionych tragedii na poczet kampanii wyborczej tylko po to, by później znowu zakopać te sprawy pod ziemię. Katastrofa smoleńska z czegoś realnie podejrzanego stała się tylko odgrzewanym kotletem wyborczym, podobnie jak niewyjaśnione zabójstwo Andrzeja Leppera i wiele innych. W ten sposób ośmiesza się tylko te sprawy, i odbiera ich powagę. Tylko po to, by niektórzy politycy mogli sobie nabić kilka punktów procentowych, podczas gdy prawdziwi winowajcy siedzą sobie pewnie przed telewizorem i się śmieją. Zdecydowanie momentem, który najbardziej zapadł mi w pamięci z tego wywiadu, było to, jak Braun nazwał Morawieckiego zbrodniarzem. Uzasadniał to tym, że jego zdaniem działania rządu, takie jak zamykanie przychodni i szpitali podczas pandemii, doprowadziły do śmierci wielu ludzi, niekoniecznie bezpośrednio z powodu wirusa. Braun podkreślił, że używa tego terminu w sensie prawnym, odnosząc się do potencjalnych zbrodni przeciwko ludzkości, gdzie decyzje administracyjne w praktyce powodowały utratę życia.
Nie.
Pan i ja dostrzegamy perspektywy, dostrzegamy siły, z których tutaj nikt nie korzysta. Tylko jedzie Morawiecki do Brukseli, nie odzywa się i potem Polacy mają uwieszone u szyi te kamienie młyńskie, czyli kamienie milowe Komisji Europejskiej.
Gdyby tu był premier Morawiecki, a wiele razy z nim rozmawiałem, zaprzeczyłby, że zgodził się na Zielony Ład.
Ach, no tak, proszę pana, ja go widziałem na demonstracji przeciwko Zielonemu Ładowi, ponieważ ci łajdacy na dodatek uważają państwa za kompletnych idiotów i sądzą, że nigdy nie będziecie pamiętali, co było dawniej niż w zeszły wtorek.
Panie Grzegorzu, jeśli pan pozwoli, panie pośle, jest pan bardzo szarmancki w pewnych momentach, trzeba to przyznać.
A tu tak brzydko, a tu tak brzydko.
Wypowiada się pan piękną polszczyzną, a tu tak brzydko pan mówi o ludziach.
A, łajdak, łajdak, łajdak.
Łajdak. No, czy to wypada?
Panie redaktorze, jednak, jeszcze więcej.
Panie pośle, łajdak? Może pomylił się, popełnił błąd.
Jeszcze tak, a wyszło jak zwykle.
Nie zgadzam się z jego polityką, ale łajdak od razu, czy to jest chrześcijańskie?
Nie, panie redaktorze, nie, nie. Czy pan pozwoli, że może jeszcze dorzucę do pieca zbrodniarz, ludobójca. Wie pan, w kodeksie karnym mamy taki rozdział zbrodnie przeciw ludzkości, zbrodnie wojenne i tam to jest bardzo wyraźnie napisane, że można być zbrodniarzem zza biurka. Można muchy nie skrzywdzić, ale swoimi działaniami doprowadzić do wytworzenia sytuacji, w której ludzie giną. Otóż w Polsce, wie pan, że mamy tak ćwierć miliona zgonów nadmiarowych z czasów, kiedy Morawiecki, wielki szpitalnik Dworczyk, Niedzielski, Szumowski i spółka walczyli z mniemaną pandemią.
Tak jak mówiłem, Grzegorz Braun nie owija w bawełnę i z tego po części bierze się też jego popularność, która z jakiegoś powodu nie przekłada się na wynik wyborczy, ale to chyba temat na inny odcinek. A co wy o tym wszystkim myślicie? Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o Grzegorzu Braunie. Jak już tam będziecie, to koniecznie zostawcie lajka i suba. Ja się tymczasem już z wami żegnam. Byliście na kanale Kto Wygrał. Z Bogiem!